Are you out? Are you out there?
Hejka! Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj powiem Wam od rana przepiękna pogoda, słońce świeci, także super. Czego można chcieć po prostu więcej? Jak jest piękna pogoda, słoneczko świeci, to się chce po prostu wszystkiego, ma się dobry humor, także kochani, zaczynamy kolejnego vloga. A ja Wam tu zaraz pokazuję, jaka jest rzeczywiście ta pogoda, tak jak mówiłam, słoneczna, piękna, słońce świeci. Także już Wam tutaj pokazuję.
Nena loca, me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad yo no sé si tú lo sientes también. Entonces quiero saber por qué desde que te vi yo vivo diferente. No me importa a mí lo que dice la gente, porque tú siempre la prendes candela. Te quiero a mi lado toda la vida, mi nena. La mano pegada y los pies en la arena. Pase lo que pase, baby, vale la pena. Ay, baby, yo te quiero. Es mentira todo lo que te dijeron. Sabes que mi amor por ti es verdadero. Yo te soy fiel, nena, yo te soy sincero. Juro que yo hago de todo pa' ti. Como rábame todo de ti. Y yo te doy todo de mí. Hay mujeres de todo pa' mí.
No, to pogoda jest taka, jak pokazywałam, czyli mówiłam prawdę, słoneczko świeci. Oczywiście są też chmurki, ale ważne, że słońce świeci. Także powiem Wam, że te drzewa, które kwitną tak na żółto, tak pięknie wyglądają, tak słonecznie to wygląda, że naprawdę, no, pięknie wyglądają właśnie te drzewka. Także dobra, ja uciekam, obiad mi się gotuje, yy, idę zrobić sobie cappuccino, no i pokażę Wam, co mam dzisiaj na sobie. Bo wiem, że zawsze piszecie w wiadomościach prywatnych, że jak nagrywam, żebym pokazywała, jaki mam strój yy, w każdym filmie. Także za chwilę Wam pokażę. Tak więc, kochani, strój na dzisiaj jest taki. Zobaczcie. Czyli zwykła taka czarna bluzeczka koronkowa, tu z koronką, z falbanką taką ażurową z jednej, z drugiej strony na rękawku. No i oczywiście ta przepiękna spódniczka, która jest z Sinsaya, czerwona w białe kwiatuszki, tutaj właśnie z tą falbanką. Także więc Taki strój na dzisiaj. No, także nie sukienka, tylko bluzeczka i spódniczka. Więc tak to wygląda. Taki mój strój dzisiaj. Tak więc strój już żeście widzieli. Idę teraz właśnie dopić moje cappuccino, bo właśnie sobie zrobiłam, zaczęłam pić, jest jeszcze troszkę gorące, a gorącego nie lubię, tylko takie bardziej letnie. Także idę dopić to cappuccino. Oczywiście ciasto, bo jeszcze ciasta troszkę tylko zostało, także więc idę ukroić sobie właśnie tej szarlotki z jabłkami z budyniem, bo jest rewelacyjna, polecam Wam, zróbcie sobie taką. Także dobra, uciekam i odzywam się, kochani, do Was później.
You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? I stare right back at yours and it makes me wonder, why is he here all alone? I love going out to where the music's too loud and where the people surround me. Yeah, here's my best advice, just let me stay in this vibe and never think that you owe me. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no. You're not gonna get what you came here for. I'm leaving as soon as you ask for more. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. It's getting late, but I'm only getting started. And now they're playing my song. You look at me and think, damn, she's broken hearted.
No i tak, my tutaj sobie właśnie siedzimy z dzieciakami, jemy ciasto, mąż akurat poszedł na pole, także dopijam moje cappuccino i jemy to właśnie ciasto. Powiem Wam, że przepyszna ta szarlotka. Także dobrze, że jeszcze chociaż trochę zostało. No i tak powiem Wam, że ozdoby będzie trzeba wielkanocne już posprzątać, bo praktycznie już po świętach. To więc za chwilę będzie trzeba wszystko pochować i wymyślić coś nowego. Muszę właśnie tam do tej mojej kuli Co mam te gałązki z jajkami z Pepco, muszę kupić jakieś może kwiaty, może jakieś takie gałązki z kwiatami wiśni albo jakieś inne, także no muszę coś teraz wymyślić nowego, jak to wyciągnę, bo będzie pusto. Także coś nowego trzeba wymyśleć, coś kupić właśnie do tego wazonu. Dobra, ja dokończam cappuccino i potem się odzywam. No i tak, my właśnie jesteśmy na polu teraz. Powiem Wam, że no słoneczko trochę zaszło, ale no zimno jest. Także jak słońce wyjdzie, to jest ciepło. No ale jak teraz zaszło, zaszło, to jednak troszkę jest zimno. Także ja musiałam sobie ubrać kurtkę, bo jednak troszkę zimno. Ale chociaż na chwilę na tym polu, także miejmy nadzieję, że wyjdzie zaraz z powrotem słońce. Także czekamy na słoneczko.
I've never been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free. To be free. When I know that it's not how you get me. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to.
Before I saw who I could be, kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. What and how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free.
A Damianek właśnie robi tutaj śmigus dyngus, tak? No, leje wodą, ale... No i tak jak widzieliście, Damian się tutaj właśnie bawi, ma śmigus dyngus, właśnie leje tutaj yy, wodą z pistoletu, także mówi, że podlewa kwiatki, no, także więc trochę ma frajdy. Szkoda, że nie jest tak bardziej ciepło, to by można było się lać, jak to dawniej pamiętam za dawnych czasów, za dziecka, jak my się lali strasznie, to my byli tacy mokri, że po prostu leciało na wiadra. Także no, <laughs> tego roku jest zimno, także więc się niestety, ale nie da tak lać jak to dawniej. No, chociaż żeby była pogoda, no to na pewno by my coś poszaleli, bo my lubimy tak. <laughs> Dobra, idę zobaczyć na moje lawendy.
You make me nervous. I think I might be hooked on you. I love the things you said, you said to me, to me it seems like you like me too. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you.
No, tak więc lawendy, jak widać, ładnie tutaj rosną. Wypuszczają właśnie zielone. Także fajnie to wygląda. Tu mam akurat zastawioną jak na razie taką siatką, żeby mi Tofik tutaj nie właził, nie deptał po niej. I resztę też mam tak właśnie zastawione. Potem jak już będą większe, to siatkę weźmiemy. No, także więc jak widać, lawenda wypuszcza pełno liści. Taka kopa będzie duża, jedna, druga. Po kolei wszystkie takie duże właśnie są. A my właśnie sobie teraz wyszliśmy na balkon, powiem Wam. Słońce jak świeci, to jest naprawdę właśnie yy, ciepło. Także jesteśmy tutaj sobie na balkonie, siedzimy sobie przy stoliku. Także no, póki słońce świeci, to jest ciepło. Może jest tu Kamila ze mną, Tofik siedzi. No.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be
No i powiem Wam, że jakby była już taka pogoda, słońce świeciło, tylko żeby było troszkę jeszcze cieplej, bo tu z tej strony u nas jak się słońce oprze tutaj na balkonie, to jest naprawdę gorąco, także możemy sobie wtedy właśnie posiedzieć. Także jak zrobi się taka mega pogoda, to można tutaj siedzieć, się zawsze właśnie opalamy, także jest super, no nie Kamila? No, także można się opalać, chwilę sobie tutaj posiedzimy. A tutaj jeszcze macie właśnie pozdrowienia od Kamili.
Pozdrawiam.
No, także Kamilka Was serdecznie pozdrawia. No i my dalej sobie tutaj siedzimy. Tofik tutaj biega też na balkonie. Właśnie przedtem szczekał, bo jakiś kot tutaj chodził. Także Tofik też tutaj ma raj na balkonie. No, także Tofik ma tutaj, o, tak fajnie właśnie na tej trawce. Tak, Tofi! Toficzek! No, no i zobaczcie, ma taką wygodę właśnie, jak ta trawa została rozłożona. To on sobie tutaj siedzi, Tofi. No, także on tu ma fajnie. Jeszcze jak słońce właśnie tutaj nagrzeje tą trawę, to jest naprawdę tak cieplutko, że można leżeć nawet na niej. I tak, posiedzieliśmy właśnie na balkonie, wypiliśmy właśnie herbatkę i mówię, kończę już tego y, vloga. To jest taki jednodniowy będzie vlog. Także kochani, uciekam. Idziemy może coś obejrzeć jeszcze w telewizji, albo jakiś spacerek, bo jeszcze trochę czasu jest do wieczora. Także kochani, uciekam. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się cieplutko i pamiętajcie, jak Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa!